Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj. Kochani, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zasady do gry, do takiego projektu, który jest, powiedziałbym to, nietypowy. Widzieliście u mnie już prezentację gier normalnych, jasne, planszowych, ale też widzieliście prezentację gier typu print and play do wydrukowania u siebie w domu. Jeśli chodzi o najnowszą grę od wydawnictwa Bear's Workshop, które możecie kojarzyć m.in. z Raven Manora, no to właśnie ta gra jest połączeniem, ponieważ będzie kampania na Kickstarterze. Oczywiście link do niej znajdziecie w opisie tego filmu, no i tam będziecie tę grę mogli wesprzeć zarówno w wersji print and play do wydrukowania u siebie w domu. Jedynie co będziecie potrzebowali, to jest talia kart i wydaje mi się chyba, że to wszystko, co będziecie potrzebowali poza tymi plikami do druku, ale też możecie wesprzeć tę grę po prostu w wersji fizycznej i taka możliwość będzie jedynie właśnie teraz na kampanii. Jeśli chodzi o ten odcinek dzisiaj, to ja po prostu przedłożę Wam zasady, czyli jak w Rycerzy Śmierci, ponieważ właśnie chodzi o taką grę, o Death Knights, to ja pokażę Wam, jak w Rycerzy Śmierci się gra. Zapraszam na film. W grze Rycerze Śmierci gracze wcielają się w, wielkie zaskoczenie, w Rycerzy Śmierci, którzy przemierzają krainę Gryntr, odwiedzając lokacje i wzmacniając swoje armie nieumarłych sług. Jednak przez Gryntr przetacza się zamieć zrodzona z zewu upadłych. Pochłania ona wszystko na swojej drodze: cmentarze, wieże, góry, nawet samych nieumarłych. Rycerze zbierają nieumarłe posiłki z grobowców i nekropolii, te czekające na swoich panów, ale także wrogie, które będą musieli przejąć siłą. Wielka armia jednak nie zawsze gwarantuje zwycięstwo, bowiem w ostatecznym starciu będzie liczyła się strategia oraz wiedza bitewna. Dzięki niej tylko jeden z rycerzy zdoła pokonać swoich wrogów i otrzymać miano czempiona śmierci. No i w ten sposób prezentowałby się, powiedzmy to, nieco bardziej fabularny opis, ale teraz, zaraz w tym momencie przedstawię Wam już nieco dokładniej i w szczegółach, jak wyglądają komponenty i jak wyglądają zasady do Rycerzy Śmierci. Przede wszystkim, o czym należy wspomnieć na samym początku, gra będzie korzystała z normalnej talii kart. Dlatego też taka talia będzie konieczna do rozegrania każdej partii. W rozgrywce bowiem karty reprezentują nasze wojska. Będziemy je pozyskiwać z lokacji, wzmacniając swoje armie i używać w bitwach. Aby rozpocząć grę, musicie rozłożyć planszę i wybrać kartę regionu, która przedstawia układ planszy dla wybranego scenariusza i określa kilka dodatkowych zasad, na przykład czy będziemy dodawać do talii karty jokerów oraz jak one będą działać. Planszę należy uzupełnić zgodnie ze schematem lokacjami, czyli znacznikami gór, cmentarzy, wież czy portali. Alternatywnie, jeśli nie chcemy, możemy w ogóle nie wybierać karty regionu i rozłożyć lokację według własnego uznania, umieszczając na koniec rycerzy na obrzeżach mapy w największych od siebie odległościach.
Teraz gracze będą wybierać swoich rycerzy. Każdy rycerz posiada specjalną zdolność i przypisany mu znacznik. Karta regionu określi miejsce startowe naszych rycerzy. Teraz trzeba przygotować talię i wyznaczyć pierwszego gracza. Każdy rycerz będzie mieć przypisany do siebie kolor kart z talii i tylko karty kolorów rycerzy będą brać udział w rozgrywce. Jeśli scenariusz określa także jokery, je też należy dołączyć do talii. Przed stworzeniem talii każdy z graczy dobiera figury w swoim kolorze na rękę. Będą to jego wierni dowódcy. Po stworzeniu i przetasowaniu talii należy odsłonić dwie karty. Gracz w kolorze odsłoniętej karty z wyższą wartością zostaje pierwszym graczem. W przypadku remisu należy dobrać nowe karty. Każda karta, która wyłoniła pierwszego gracza, bo oczywiście mogą być one dwie, określi także epicentrum zamieci. Ale najpierw kilka słów o samej zamieci. Zamieć będzie to obszar na planszy, który podczas gry będzie się zawężać, zmniejszając nasze pole walki. Gracze, którzy na koniec swojej tury znajdą się poza dostępną planszą, czyli w obszarze zamieci, natychmiast zostają pochłonięci przez zew upadłych i odpadają z gry. Zamieć niszczy także wszystkie znaczniki na swojej drodze. Jej pole wyznacza się poprzez znaczniki określające narożniki sześciokąta. Pola, które łączą te narożniki oraz wszystko na zewnątrz, to właśnie obszar zamieci. Ale wracając do epicentrum. Karta bądź karty tego samego koloru, które wyłoniły pierwszego gracza, będą określać środek zamieci według załączonego schematu. Należy sprawdzić wartość lub sumę wartości kart i skierować schemat w stronę gracza rozpoczynającego. Wartość określa epicentrum, które należy oznaczyć specjalnym znacznikiem. Aby określić położenie i wielkość zamieci, należy wyznaczyć najdalszy punkt w linii prostej od epicentrum. Będzie to jeden z rogów początkowego sześciokąta, który określa krawędź zamieci. Użyte karty do tego wyznaczenia zostają wtasowane z powrotem do talii, no i teraz gracze mogą rozpocząć rozgrywkę od pierwszego rycerza. Będą wykonywać kolejno tury zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Gra będzie toczyła się w rundach, a każda runda będzie podzielona na dwie fazy. Fazę eksploracji oraz fazę zamieci. W fazie eksploracji każdy z graczy wykona jedną turę. Najpierw będzie mógł wskrzesić swoich wiernych dowódców, bowiem każda zagrana karta ląduje na grób, czyli taki prywatny stos kart odrzuconych każdego z graczy. Tak więc na początku eksploracji gracz dobiera karty z figurami, czyli właśnie tych dowódców, ze swojego grobu z powrotem na rękę, a resztę kart z grobu odrzuca na stos wygnanych, czyli już na ogólny stos kart odrzuconych wszystkich graczy. Następnie rycerz może wykonać ruch, przesuwając swój znacznik o maksymalnie dwa pola. Żeby zrobić większy, dłuższy ruch, można także użyć jednej karty, która posiada przypisany jej symbol gór, no i efekt dodatkowego ruchu.
Użyte w ten sposób karty na dodatkowy ruch będą lądować na grobie tego gracza. Jeśli rycerz zatrzyma się na jakiejś lokacji, należy rozpatrzeć efekt tej lokacji. Grobowce, cmentarze i nekropolie zapewniają odpowiednio jedną, dwie bądź trzy karty do naszej armii. Karty te będziemy dobierać z talii głównej i jeśli będą one w naszym kolorze, to automatycznie od razu zatrzymujemy je na ręce. Jednak jeśli są to karty innych kolorów, najpierw musimy je zdominować, czyli musimy odrzucić karty z naszej ręki o większej wartości niż te dobrane na nasz grób. I uwaga, dominacja tutaj jest obowiązkowa. Po dobraniu kart taka lokacja, która zapewniła nam te karty, zostaje usunięta z planszy. Na mapie znajdą się także lokacje z twierdzami, wieżami, portalami, lokacje z górami i lodowcami oraz lokacje specjalne. Modyfikują one podstawowe zasady walki czy ataku. Na przykład rycerz, który będzie bronić się w twierdzy czy wieży, decyduje, kto będzie rozpoczynać bitwę. Pomiędzy portalami gracze oczywiście będą mogli się poruszać, a na przykład na pole z górami nie wolno w ogóle się przemieszczać, a gdy rycerz wkroczy na teren z lodowcem, będzie musiał odrzucić do swojego grobu jedną kartę z ręki. Co do lokacji specjalnych, ponieważ takie też tutaj się pojawiają, na przykład Psie Pole będzie zapewniało graczom dodatkowe karty, także przed bitwą, a przykładowo ruiny gospody nie pozwalają graczom, poza jednym wyjątkiem, nie pozwalają graczom toczyć na tej lokacji bitew. I co tutaj jest ważne dalej, jeśli chodzi o ten ruch? Ważne jest, że jeśli gracz zakończy swój ruch na obszarze zamieci, czyli poza tym dostępnym nam polem, zostanie przez zamieć pochłonięty i od razu wypada z rozgrywki. No i oczywiście trzeba to podkreślić, żeby zostało to zapamiętane. Rozpoczynanie swojej aktywacji swojego ruchu w obszarze zamieci nie powoduje natychmiastowej przegranej, dopiero zakończenie ruchu w zamieci. Jeśli nie doszło do spotkania rycerzy i do bitwy, swoją turę eksploracji przeprowadza kolejny gracz, a gdy wszyscy wykonają już swoje fazy eksploracji, następuje druga faza rundy, czyli właśnie fala zamieci. W tej fazie zamieć zacieśnia swój krąg wkoło graczy na mapie. Wszystkie narożniki przesuwają się ku epicentrum, zmuszając później rycerzy do uciekania w głąb mapy, no i przyspieszając zakończenie gry. Jednak jeśli wrodzy sobie gracze, wrodzy sobie rycerze śmierci spotkają się na tej samej lokacji, w której oczywiście będą mogli stoczyć walkę, no to należy określić stronę atakującą oraz obrońcę. Rozpoczynając od atakującego, czyli zasady tego, kto właśnie wszedł na pole z przeciwnikiem, gracze będą zagrywać po jednej karcie, używając specjalnych, przypisanych do tych kart efektów.
Gdy gracze zagrają już swoje karty i spasują, następuje podliczenie całkowitej siły naszych armii. Karty z wartościami, czyli oczywiście dwójki, trójki, czwórki, szóstki i tak dalej, posiadają właśnie dokładnie taką wartość siły. Natomiast jeśli chodzi o karty z figurami, to ich siła, ich wartość jest równa 10. Po zagraniu kart, po wyłożeniu wszystkich naszych armii i aktywowaniu efektów, następuje faza losów bitwy, czyli zliczenia, podliczenia całkowitej siły, no i wyłonienia zwycięzcy. Gracz, który posiada większą sumę wartości siły, będzie właśnie zostawać zwycięzcą. Zachowuje on wszystkie zagrane przez siebie karty oraz może natychmiast wskrzesić jedną dowolną kartę ze swojego grobu na rękę. Jeśli chodzi o przegranego, no to niestety, ale odpada on z rozgrywki. Jego rycerz zostaje usunięty z mapy, a wszystkie zagrane karty wraz z figurami trafiają do jego grobu, skąd już nie powrócą do pozostałej części rozgrywki. Jeśli oczywiście będzie ona toczyć się dalej, jeśli jeszcze pozostaną jacyś gracze. Jednak mówiłem na początku o strategicznym zagrywaniu kart. Nie zawsze bowiem rycerz, który posiada zasady sumując na ręce silniejsze jednostki, zwycięży taką potyczkę. Każda karta posiada jakiś efekt, dlatego zagrywanie ich w konkretnym momencie jest naprawdę bardzo ważne i kluczowe. Zobaczmy więc, jak wyglądają poszczególne efekty z kart właśnie zagrywane w fazie walki. Zaklinacz. Zagrany w walce pozwala dobrać jedną kartę na rękę. Czarnoksiężnik. Zamienia trzy sąsiednie karty miejscami w fazie walki, ale dodatkowo w fazie losów bitwy obniża do zera wartość przeciwnej wybranej karty. Zabójcy oraz cień. Przeciwnik musi odrzucić jedną kartę ze swojej ręki. Obrońcy. W fazie losów bitwy, jeśli karta obrońców znajduje się w naszej armii pomiędzy dwoma innymi kartami, jej wartość będzie wzrastała do 10. Nekromanci oraz Walkiria. Gracz będzie mógł wskrzesić na rękę jedną kartę ze swojego grobu. Straż. Karta ta może być zagrana jako reakcja na działanie przeciwnika, jeśli ten w jakikolwiek sposób chce wpłynąć na jedną z naszych kart. Straż będzie niwelowała wrogi efekt, ale uwaga, taka reakcja liczy się także jako zagrana przez nas karta. Dziki Gon oraz Starożytny. Efekt z tych kart niszczy wybraną kartę przeciwnika. Upiory. Gracz będzie mógł wycofać wybraną kartę ze swojej armii z powrotem na rękę. Lisz oraz Drakolisz. Zagrany jako reakcja na działanie przeciwnika anuluje efekt zagranej przez wrogiego rycerza karty, ale tak samo jak w przypadku straży, będzie to się też liczyło jako już zagrana przez nas karta. Joker. Karta ta ma działanie zależne od scenariusza i efekt będzie określony na karcie regionu.
Widzicie więc, że karty zagrane w odpowiednim momencie będą mogły tutaj w walce sporo namieszać, więc dowódców będziemy musieli używać rozważnie i taktycznie, zagrywając ich jako kontry lub na bardzo dobre efekty, ale jednocześnie musimy pamiętać, czy przeciwnik nadal może zablokować jeszcze jakieś nasze efekty, nasze karty, czy przed czymś może się bronić, czy już nie. Musimy to wszystko pamiętać, musimy to wszystko kontrolować, bowiem, tak jak mówiłem, jak już wiecie, jedna przegrana potyczka z przeciwnym rycerzem oznacza klęskę na całą rozgrywkę, która spokojnie, bo i tak, i tak nie powinna trwać długo, nawet przy 4 graczach i w sumie chyba o to chodzi. O to chodzi, żeby z pomocą jednej normalnej talii kart, no bo wcale przecież nie musimy mieć takich klimatycznych kart, jak ja tutaj używam, będziemy toczyć szybkie pojedynki, rozstawiając grę jeszcze raz i toczyć kolejne potyczki. Pamiętajcie też, że gra będzie do wsparcia na Kickstarterze w tej wersji print and play, ale także w wersji fizycznej. Oczywiście do ostatecznej wersji gry nie wiem do końca, co tam odblokuje się na kampanii. Dojdą także nowe scenariusze, nowe lokacje i nowe regiony z własnymi zasadami. I tutaj muszę powiedzieć, że także być może pojawią się jakieś komponenty bezpośrednio związane z nami. Zarzuciłem jakiś pomysł, zobaczymy, czy zostanie to koniec końców wprowadzone, ograne, przetestowane. Także może będzie coś związanego z nami, może będzie związanego coś z mackami, jak te wszystkie gadżety od nas. Zobaczymy, to się okaże. Także czekajcie na kampanię, czekajcie już na gotową grę, ponieważ to jest właśnie taki print and play battle royale, można by to było tak powiedzieć. No i musicie się ze mną zgodzić, że takie połączenie jest co najmniej oryginalne. Mi to się spodobało, ja czekam na kampanię, także jeśli wy czekacie, lubicie takie właśnie gry typu print and play, przede wszystkim też lubicie takie szybkie rywalizacje, ale też chcecie wspierać polskich twórców, chcecie wspierać polskie wydawnictwa, tym bardziej jak to są projekty za dosłownie kilka dolarów. No i jak to wszystko już zostało powiedziane, to teraz możemy legalnie przejść do konkursu. Także uwaga, tak, będzie konkursik, mogliście zauważyć pewnie po miniaturce tego filmu. Jeśli jesteście zainteresowani takim projektem, jeśli chcielibyście otrzymać wersję fizyczną gry, no to właśnie mamy do przekazania dla Was dwie sztuki. Także jak już gra zostanie wydana właśnie w tych wersjach fizycznych, no to do dwóch osób przyjdą takie nagrody. Jeśli chodzi o szczegóły tego konkursu, to po prostu dajcie znać w komentarzu, subskrybujcie ten kanał, zalajkujcie ten film, tego drugiego oczywiście akurat nie sprawdzimy, ale też musicie zostawić komentarz. Musicie zostawić komentarz, że bierzecie udział w konkursie. Będziemy mieli do przekazania Wam dwie kopie. Pierwsza to będzie taka czarna kopia, którą tutaj widzieliście na tym filmie, a druga kopia będzie to właśnie wersja dla tych, którzy powiedzmy, że lubią oszczędzać tusz w drukarce, Ale też jest pod względem tej zamieci też ma taki w sobie bardzo, bardzo fajny klimacik, ponieważ będzie to wersja z przewagą kolorów właśnie białych. Także jeśli chodzi o konkurs, to podejrzewam, że rozwiążemy ten konkurs w przeciągu pierwszych kilku dni, po tym jak cała ta kampania tego projektu wystartuje. Damy znać, żebyście oczywiście, jeśli chcecie wspierać ten projekt, żebyście nie musieli czekać do samego końca kampanii. Wybierzemy dwie osoby, damy znać losowo, kto ma białą, kto ma czarną wersję, damy znać i poprosimy o kontakt. No i jeśli chodzi o konkurs, to w sumie to chyba byłoby tyle. Także co, wydaje mi się, że to już byłoby wszystko na dzisiaj. Ja już kończę. Oczywiście jeszcze raz dajcie znać, czy jesteście zainteresowani tym projektem. No i widzimy się w kolejnym filmie. Jeszcze raz. Dzięki wielkie i na razie, hej.